Mhm.
Może być danie delikatniej słodsze, bo, bo inny pomidor był u danego dostawcy. Może być delikatnie kwaśniejsze, gdyż z tych samych powodów.
No jasne. Czyli, czyli tak wygląda ten proces w momencie, kiedy jest zatrudniany kucharz w Gdyni, zawsze najpierw jest w Warszawie, tak?
No tak, tak. Jest, tutaj bazuje nasz taki główny szef kuchni, który oczywiście dogląda również tych standardów kuchennych w Gdyni. Jeżeli mamy jakiś problem, który zgłaszają goście, jest on mobilny, także, także musi jechać, zobaczyć, sprawdzić co, dlaczego, jak i, i doprowadzić z powrotem jakby smaki do ładu. No tutaj mamy troszeczkę mm, większy ruch i e, troszeczkę inne jeszcze miejsca e, z nami współpracujące, gdyż współpracujemy z jedną z firm, dla której wywozimy nasze dania i sprzedajemy w ich lokalizacjach. Tak?
Mhm.
Także to też jest dla nas dość e, pozytywny oddźwięk rynku na to, jaką kuchnię serwujemy tu w Warszawie jako Bollywood Lounge. Natomiast e, to samo dzieje się w Gdyni, gdyż Gdynia też e, wyjeżdża z cateringami e, do kilku lokalizacji, nawet dość medialnych. E, Bierzemy udziały w e, różnych mm, jarmarkach, festiwalach. Mniej w Warszawie, Gdynia się bardziej w to angażuje.
Mhm. No tam jakby jest więcej, więcej tego typu wydarzeń, mi się jednak wydaje, szczególnie w sezonie.
Tak, tak. Dokładnie tak. No my tutaj mamy troszeczkę mniej możliwości i chyba czasu i <laughs> jesteśmy zajęci innym przerobem.
No właśnie tak, a mówiąc, mówiąc o tym sezonie, zauważacie, że jest różnica między, na przykład w momencie, kiedy zaczyna się sezon w Trójmieście, zaczyna się, no powiedzmy już tak w maju. W maju zaczynają się tam jakieś takie konkretniejsze ruchy i, i napływ, napływ turystów. Czy wtedy na przykład można, można uznać, że, że jakby któryś z lokali jest bardziej dochodowy?
Na pewno jest to zauważone w Trójmieście, dlatego że majówka to już jest ten sezon, e, gdzie nad morzem widać już tego gościa, tak?
Tak.
I tam jest taki za, zalew turystów.
Mhm. Już jest napływ wtedy. No właśnie, no bo to już jest ten kwiecień, maj, to już widać. Na bulwarach już po prostu wysypują się tłumy, zaczynają, zaczynają się spacery. Rzeczywiście tam Bollywood jest no, w takim miejscu, gdzie jakby no, tych turystów jest najwięcej, jeżeli chodzi o Gdynię. I czy właśnie czu, czujecie to, czujecie ten napływ, czujecie taki strzał, że w tym, wtedy jest lepiej w Gdyni niż w Warszawie?
Na pewno odczuwamy to w Gdyni. No, tak jak mówisz, tam wystarczy odrobina słońca, mniej chmur. E, <laughs> temperatura nie musi być dwadzieścia siedem stopni, może być piętnaście i ludzie po prostu tam wypływają dosłownie e, bardzo mocno.
Nie, piętnaście, szesnaście.
I, i u nas ta kuchnia i ta restauracja jednak e, natychmiastowo odczuwa mm, wzrost, wzrost sprzedaży i, i ilość gościa. Jeżeli dodatkowo na te majówki są organizowane w Trójmieście, jak wiesz, praktycznie co roku gdzieś coś jest, e, imprezy plenerowe e, przez znane marki, znane firmy albo e, mocno sportowe, no to to już jest oblężenie.
Mhm.
Ta Gdynia po prostu jest mm, zalana ludźmi z całej Polski. Bardzo fajnie, bo każdy na tym korzysta. Oczywiście gastronomicznie też każdy korzysta, ale, ale jest to fajna atrakcja. Sam skorzystałem kiedyś, zabierając rodzinę i oglądając e, skoczków na linach e, na żaglowcu. To było super. Jeżeli chodzi o Warszawę, z Warszawą to jest tak, że największy problem, ale to chyba gastronomii całej warszawskiej, to jest styczeń, luty.
Zima.
E, nie.
Nie.
To nie chodzi o zimę, to nie chodzi o pogodę nawet, bo, bo jak wiemy, że zaczyna padać albo zimno, to pogoda barowa i ona gdzieś tam tych gości przyprowadzi.
No tak, właściwie tak.
A teraz tak, jesteśmy po świętach, e, to, tak, później Sylwester, e, leczenie kaca w wielu sytuacjach, e, za chwilę ferie.
Blue Monday jeszcze mamy po drodze.
I, i w zależności od roku ferie są albo w styczniu, albo w lutym.
Mhm.
No i tak naprawdę gastronomia to bardzo mocno odczuwa. Oczywiście my też, no, nie znam restauratora, który powie, że ma rewelację w tych dwóch miesiącach, bo, no, bo tak nie jest. No, gdzieś tam każdy widzi ten spadek obrotów. Natomiast <clears throat> jeżeli chodzi o Nowy Świat, maj, yy, czy w ogóle zmiana pogody, słońce, pierwsze krzesło yy, na ogródku.
Na zewnątrz. Mhm.
I tutaj nie ma tak, że my odczuwamy jakiś nagły yy, wzrost yy, sprzedaży. Oczywiście jest więcej tego gościa, który spaceruje. Yy, Ten Nowy Świat jest na weekend zamykany, jest deptakiem. No, to ma już swoje przełożenie oczywiście finansowe, ale ta lokalizacja, którą mamy, jest dos-, dość stabilna i, i można powiedzieć przewidywalna finansowo w naszym wypadku. E, nie ma jakichś nagłych skoków i, i wariactw, góra, dół i różnic Setek tysięcy złotych w obrocie.
A w Gdyni są takie różnice, jak się kończy sezon?
Tak, Gdynia jednak jest odczuwalna. To jest tak, jakby ktoś zgasił światło, kazał wszystkim wyjechać.
Mhm.
No. No, jest to też specyficzny klimat. No, ludzie szukają tego morza, tego jodu, tego oddechu. Oni tam jadą wtedy, kiedy jest cieplej, kiedy jest miło, sympatycznie, można pochodzić, wykąpać się w morzu, skorzystać z tych sytuacji i z lokalnej gastronomii. Eee, no ten klimat wakacyjny się kończy, wszyscy wyjeżdżają, zaczynają się um, turnusy osób czterdzieści pięć pięćdziesiąt plus, zdrowotne, bo ten, tego jodu, sanatoria, no to już nie jest gość, który tak korzysta jak ten wakacyjny.
Mhm. Tak, sanatoria się zaczynają. Mhm.
Eee, więc czuć, czuć jak najbardziej. Myślę, że też inne restauracje, nie tylko nasza, wracają do takiej rzeczywistości. Eee, już nie, nie ten szał wakacyjny, tylko normalna praca, egzystowanie.
Tak, to później czekanie do maja.
Tak.
No, jak myślisz, będą plany trzeciego lokalu? Czy są już?
Eee, mamy propozycje z kilku miast. Eee, <laughs> miałem tego nie mówić, ale no trudno, zapytałaś.
Już, już się stało.
Tak, bardzo mocno naciska nas Kraków. Tam jeden z naszych znajomych Hindusów chciałby strasznie otworzyć restaurację pod naszym brandem i jest to dla nas jakieś rozwiązanie przyszłościowe. Przyznam, też Wrocław. Rozglądaliśmy się. Jest taki jeden lokal słynny po rewolucjach pewnej pani, który stoi do wzięcia, zamknięty, ale na, na samym rynku, więc, więc mogłoby to mieć fajne przełożenie i też są osoby zainteresowane, które przesiedliły się z, z Indii do Warszawy, z Warszawy do Wrocławia i
No, no, trzeba powiedzieć, że wrocławski rynek to jest, to jest nie do porównania z, tutaj z Starówką w Warszawie i z tym terenem, moim zdaniem. No, tam się dzieje cały czas.
tam się dzieje cały czas i, i, i tak naprawdę nadal ten Wrocław, pomimo iż się bardzo mocno e, rozbudowuje i to widać, bo, bo znam nowe inwestycje, które tam przy tym rynku są. E, my w pewien projekt nie weszliśmy, dlatego że nie był dla nas korzystny e, za bardzo. Nie stwarzał takiego klimatu dla tego, co my byśmy chcieli przekazać dalej. Natomiast też Wrocław, jak to się mówi, ciśnie. Ktoś chce, ktoś chce strasznie i zastanawiamy się nad tym również bardzo mocno.
No to w takim razie czego wam życzyć?
Kolorów, <laughs> jak w Indiach.
Kolorów?
Nic, myślę, że potrzebujemy odrobinę czasu i cierpliwości na to, żeby gdzieś podjąć te decyzje i, i troszeczkę się rozwinąć na inne miasta. Mam nadzieję, że ta nasza kuchnia, o, tego nam może życzyć, żeby była stabilna i żebyśmy gościli więcej niż to możliwe.
No to właśnie tego, tego życzę. Moim gościem był Sebastian Mikulski, główny menadżer restauracji Bollywood. No bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Serdecznie dziękuję, pozdrawiam.
To była audycja pierwszego na świecie Radia Horeca. Znajdziesz nas na w w w kropka horeca b c kropka p l.